Hello everyone i doszliśmy do pierwszego odcinka serii drugiej, czyli New Earth. I ciężko było mi się zebrać, żeby nagrać tą recenzję, bo mam bardzo skomplikowaną relację z tym odcinkiem. Kiedyś go lubiłem, później go bardzo nie lubiłem, później znowu go lubiłem i teraz nie wiem, szczerze mówiąc. Ale myślę, że dojdziemy do oceny, jak porozmawiamy sobie po kolei o wszystkim. Myślę, że warto zacząć od tego, że jest to pierwszy pełnoprawny odcinek z Dziesiątym Doktorem. W poprzednim odcinku mieliśmy Davida Tennanta tylko na sam koniec. Tutaj fajnie, że mamy już pełny, pełny odcinek z Dziesiątym Doktorem. No i David Tennant radzi sobie w tej roli fenomenalnie. Już od pierwszego odcinka radzi sobie świetnie. Nie jest to jeszcze taki Dziesiąty Doktor, którego my w pełni kojarzymy, bo mam wrażenie, że jest taki trochę mniej podejrzliwy, trochę mniej ogarnia, co się dzieje, jest też taki bardziej przyjaźnie nastawiony na początku. Natomiast widać już w nim takie pojedyncze, mroczne momenty, na przykład jak rozmawia twarzą w twarz z tymi pielęgniarkami, już jak ogarnął, że coś się wydarzyło nie tak z Rose. Także ma takie już momenty, które wyglądają dla mnie bardzo, bardzo jak Dziesiąty Doktor. No aczkolwiek jest jeszcze wciąż taki nie w pełni uformowany, co wydaje mi się jest totalnie spoko. Ogólnie, tak trochę spoilerując na przyszłość, według mnie Dziesiąty Doktor tak naprawdę, naprawdę formuje się nam w momencie, kiedy traci Rose. I to jest jakby jego główny powód, do którego on się staje taki bardziej bezwzględny. Natomiast widać już takie przebłyski tego tutaj. I ta seria druga, powiem wam od razu, według mnie jest fajna o tyle, że możemy jeszcze zobaczyć tutaj takiego Dziesiątego Doktora na luzie, który nie tak jak w serii trzeciej cały czas tęskni za Rose, jest mu smutno, i nie tak jak w serii czwartej, gdzie już jest taki, powiedziałbym, dość mocno przepracowany, dość mocno zmęczony, w mojej opinii prywatnej. Natomiast tutaj on jeszcze jest taki świeży, jest taki po prostu chętny przygód, ma tutaj tą Rose, którą uwielbia i według mnie jest to taki fajny powiew świeżego powietrza, szczególnie po tym, jak Dziewiąty Doktor był taki załamany, agresywny i I ogólnie był takim mroczniejszym charakterem. Rose jest tutaj również dobra, natomiast przez większość czasu zamiast Rose mamy oczywiście Cassandrę. I porozmawiajmy sobie o tym. Wydaje mi się, że gdyby głównymi villainami były tylko i wyłącznie te pielęgniarki, które hodują tych ludzi i zarażają ich chorobami, to ten odcinek nie byłby aż tak ciekawy i wydaje mi się, że ten odcinek zdecydowanie potrzebował tego drugiego villaina w postaci Cassandry, która też jakby, no wiadomo, jest villainką i ma jakby złe intencje, ale też jednocześnie nie jest po stronie tych pielęgniarek kotów, więc to jest takie fajne, to są takie fajne momenty, gdzie z jednej strony doktor no, atakuje Rose, znaczy nie Rose, tylko Cassandrę, która jest w ciele Rose, natomiast Cassandra atakuje te pielęgniarki i to jest takie, oczywiście chodzi mi, że słownie się atakują. I to jest takie fajne, że mamy takie trzy fronty tak naprawdę tutaj i jest to bardzo fajne urozmaicenie tego odcinka. Uważam też, że aktorsko bardzo, bardzo fajnie wypadają postać doktora i postać Rose, które udają Cassandrę. Mam na myśli, że Billie Piper dobrze udaje Cassandrę udającą Rose i ogólnie dobrze udaje Cassandrę i tak samo David Tennant dobrze udaje Cassandrę. <laughs> Tak, więc to według mnie jest bardzo fajne. Natomiast, a może jeszcze wspomnę, że bardzo mi się podobają ogólnie lokacje, podoba mi się w ogóle pomysł na nową ziemię, ten szpital wygląda fajnie, CGI wygląda bardzo źle, ale no, to jest CGI w pierwszych sezonach Doktora. Mam trochę wrażenie, że CGI w serii drugiej wygląda momentami gorzej niż w serii pierwszej, ale to myślę trzeba będzie na podsumowaniu całego sezonu uwzględnić. Natomiast bardzo fajnie też tutaj zaczyna być zarysowane, jak dziesiątemu, jak bardzo mu zależy na Rose, bo jednak jak teraz tak się cofniemy w głowie do serii pierwszej, to jak myślę o relacji dziewiątego z Rose, to okej, on mu bardzo zależało na niej, ale na przykład w odcinku Father's Day się na nią totalnie wkurzył i chciał ją zostawić przez chwilę. Natomiast w finale po prostu ją odesłał. Natomiast tutaj widać, jak ten dziesiąty doktor trochę inaczej do tego podchodzi, jaki wściekły był po tym, co się wydarzyło. Co jakby fajnie idzie w połączeniu z historią dziewiątego doktora, gdzie dziewiąty właśnie w tym finale ją odesłał, myślał przez jakiś czas, że w ogóle zginęła, więc fajnie, że teraz jakby doktor jest taki jeszcze bardziej przerażony na myśl, że coś się może z nią dziać, że coś jest nie tak, jakby to bardzo fajnie działa. No a teraz przechodząc do tego, co w tym odcinku nie gra i w mojej opinii jest to po prostu fabuła, O ile pomysł na to, że te pielęgniarki, te siostry wyhodowały sobie ludzi, którzy mają być takimi niby po prostu jakby ciałem do testów, a się okazuje, że są też rozumni, żeby testować właśnie na nich różne choroby, leki i tak dalej. Pomysł ogólnie jest spoko. Uważam, że jest to ciekawe. Jest to na pewno bardzo ciekawy jakby dylemat moralny do rozważenia. I żeby też nie było, to się w pełni zgadzam z rozwiązaniem tego odcinka, że jest to nieetyczne. Natomiast jest to ciekawy właśnie dylemat, na podstawie którego można zrobić odcinek. Problem jest tylko w tym, że no jakby to powiedzieć, zarażenie ich wszystkimi chorobami świata to jest bardzo dziwne. Mam wrażenie, że raczej by chyba tego nie przeżyli. No i jeśli są wszystkie choroby świata, to na pewno są choroby, które bardziej zmieniają wygląd niż parę pryszczy i popękana skóra. No jakby ciężko mi było, patrząc na nich, że oni są w stanie chodzić, mówić, oddychać i wyglądają w miarę jakby normalnie, poza tym, że mają trochę poniszczoną skórę, że to są postacie zarażone wszystkimi chorobami świata. To jest głupie. No i też, że te pielęgniarki mają leki na wszystkie choroby świata i to są leki, które są w płynie i które działają natychmiastowo. To jest tak bardzo, bardzo na skróty, to jest bardzo duże uproszczenie i według mnie jest to trochę za mocne uproszczenie, jednak trochę mogliby się bardziej przyłożyć, bo nie mam problemu z tym, że są w Doktorze jakieś uproszczenia. Na przykład nie czepiałbym się tego, że mimo, że oni są zarażeni wszystkimi chorobami świata, to na przykład te choroby nie przenoszą się przez powietrze. Jest tam powiedziane, że o, tutaj mamy sterylne powietrze czy coś takiego. No i jakby, no jest to też mało realistyczne, no ale powiedziałbym, okej, to jest serial, mamy historię, trzeba jakby jakieś założenia zrobić, okej, ale jeśli tych założeń jest tak dużo, że oni są zarażeni wszystkim, ale jednocześnie normalnie funkcjonują, że ich choroby nie przenoszą się inną drogą niż dotyk i przenoszą się w sekundę, zabijając drugą osobę, a oni z jakiegoś powodu żyją i da się ich wyleczyć po prostu płynem też w sekundę. Jest to dziwne. <laughs> Wydaje mi się, że nawet w dalekiej przyszłości nie będziemy mieli leków na wszystkie choroby, które działają w sekundę. No ale tak to niestety tutaj jest napisane.
No i wydaje mi się, że te uproszczenia po prostu za bardzo szkodzą temu odcinkowi. O ile jakby wątek Cassandry jest fajny, w sensie fajnie, że mamy tutaj drugiego villaina, no i to też się fajnie łączy z tym, że ona była w tej przyszłości, jak wybuchała Ziemia, teraz jest na nowej Ziemi, jakby to ma sens, że mogłoby tutaj być. Natomiast jej wątek jest fajny jakby w próżni, a w tym odcinku jest trochę poboczny, bo ona jest villainką w tym kontekście, że zabrała ciało Rose czy tam doktora. Natomiast sama z siebie nie robi nic groźnego, więc jakby naszym jedynym tutaj strachem jest to, że ona może tego ciała nie oddać. Natomiast wiemy, że na pewno będzie musiała opuścić ciało doktora i Rose, bo na pewno będą w kolejnych odcinkach. Więc mam wrażenie, że jakby zagrożenie z jej strony było dość małe. Ten jej pomocnik nie uważam, że był tu potrzebny. Jakby trzeba było wytłumaczyć, jak ona się tam znalazła, jak była w stanie przeżyć, ale nie wiem, czy do końca był potrzebny. To, że ona w pewnym momencie wylądowała w ciałach tych zarażonych i później wróciła do ciała Rose i opowiadała, jak oni tam są samotni, jak bardzo ją to przejęło. Przepraszam, ale w to nie wierzę, że ją to przejęło w jakikolwiek sposób. To jest typiara, która chciała w poprzedniej swojej historii zamordować po prostu absolutnie wszystkich na tej stacji kosmicznej, żeby sobie dostać pieniądze z ubezpieczenia i zrobić kolejne operacje plastyczne. I tutaj w tej historii też traktowała tych zarażonych jak śmieci, więc jakoś mi ciężko uwierzyć. Szczególnie, że była też w ciele Rose i doktora, którzy też na pewno mają jakby swoje problemy, które mogą być przytłaczające. I ciężko mi jest uwierzyć, że to, że tamtym stworzeniu, tamtym ludziom jest smutno i się czują samotni, było aż tak miażdżące dla niej, że tak zmieniła trochę podejście. Chociaż z parę sekund później wciąż ma nadzieję, że doktor wszystkich morduje zamiast ich ratować, więc no nie wiem, dziwny pomysł. Jakby sam moment tego, jak doktor ich uratował, czyli to, że wykorzystał jakby dekontaminację, która była w windach, wykorzystał ją, żeby ich wyleczyć, wlał tam te lekarstwa. To jest bardzo fajny moment. I to jest taki też moment, kiedy doktor ma ten taki vibe, jak na przykład miał dziewiąty w The Empty Child, gdzie dziewiąty mówił Everybody Lives i on tutaj mówi: jestem doktorem i uleczyłem ich wszystkich. To jest ten sam vibe, tylko odcinek jest gorszy i bardziej głupi, więc trochę mniej to kupuję, ale no aktorsko David Tennant według mnie sprzedaje to jak on jest szczęśliwy, jak jest takim szczęśliwym dzieckiem.
Kupuję to po prostu i lubię tego 10. doktora. W ogóle ja uwielbiam 10. doktora, ale lubię to, że tutaj mamy takiego innego 10. doktora niż tego 10. doktora z serii czwartej już na przykład, czy nawet serii trzeciej. Mam wrażenie, że tak samo jak Capaldi, właśnie Capaldi w pierwszej serii i w swojej ostatniej to była zupełnie inna postać. Powiedziałbym, że Jodie też przeszła jakąś drogę, ale nie powiedziałbym, że to była aż tak duża droga jak ci bohaterowie. A na przykład o ile Matt Smith też jakąś tam miał drogę, to mam wrażenie, że bardzo, bardzo małą, biorąc pod uwagę, jak dużo miał jakby czasu ekranowego. No i powiedziałbym, że David Tennant to najlepiej sprzedaje, tak ogólnie rzecz biorąc. Więc trochę nie wiem, jak to podsumować, bo ten odcinek najbardziej, naprawdę najbardziej ze wszystkich odcinków Doktora daje mi vibe Space Babies, czyli też otwarcie nowego sezonu z nową towarzyszką, czy tutaj nie mamy nowej towarzyszki, z nowym doktorem, którego też tak naprawdę poznaliśmy już odcinek wcześniej. I ta pierwsza przygoda ma być taka, że mamy tam jakiś dylemat moralny, tak jak tutaj właśnie mamy to hodowanie ludzi w celu badania tych chorób. Tam mieliśmy tę maszynkę do produkcji dzieci, której nie można było wyłączyć. Natomiast nikt się tymi dziećmi nie opiekował. Więc to są fajne wątki, ale one są umieszczone w takim bardzo komediowym klimacie, który nie traktuje się w ogóle na poważnie. No i dlatego według mnie te dwa odcinki dają mi bardzo podobny vibe i pytanie, który jest lepszy, w mojej opinii lepsze jest jednak New Earth, dlatego że według mnie David Tennant i Billie Piper mają dużo ciekawszą relację i dużo lepiej sobie radzą aktorsko tutaj. Znaczy może nie chodzi mi o to, że Ncuti i Millie Gibson są złymi aktorami, absolutnie nie, bo szczególnie na przykład w odcinku Dot and Bubble są fenomenalni. Natomiast tutaj David Tennant i Billie Piper mieli dużo, dużo więcej możliwości pokazania jakby swojego range'u aktorskiego. No i też jednak mamy tą taką relację między doktorem i towarzyszką przechodzącą z poprzedniej serii, więc oglądało się to po prostu według mnie lepiej. I o ile jest tutaj kilka takich głupszych momentów niż w Space Babies, bo Space Babies po prostu jest dla mnie bardzo dziecinne. Ja nie mam problemu z tymi małymi dziećmi. Mam problem z tym, że to jest taki bardzo dziecinny vibe, ale nie ma takich jakichś momentów, które są bardzo złe albo bardzo dobre, a mam wrażenie, że właśnie ten odcinek się różni tym, że tutaj są bardzo dobre i bardzo złe elementy. Bardzo dobre, czyli kreacja aktorska, szczególnie doktora, i jakby według mnie też klimat i scenografia. Natomiast bardzo złe to jest bardzo mocne uproszczenia fabularne.
No i ten klimat bardzo poważnego dylematu moralnego gryzącego się z komedią wszechbędącą w tym odcinku, więc ciężko jest mi ocenić ten odcinek, ale jednak na pewno wolę go od Space Babies. Ale myślę, że dam temu odcinkowi 5 na 10. Jak to się ma w porównaniu do pozostałych odcinków, to dowiecie się na koniec recenzji tej serii. Natomiast jest to takie 5 na 10, bo mam wrażenie, że te dobre elementy i złe się balansują i tutaj złymi jest uproszczenia fabularne, no i ogólnie dużo, no i ogólnie fabuła i to, jak to jest napisane, natomiast na bardzo dużym plus zasługują kreacje aktorskie głównych bohaterów. Także jest dla mnie 5 na 10 i zapraszam Was do kolejnych recenzji, szczególnie do recenzji po latach. Następnym razem zabieramy się za drugi odcinek serii drugiej, czyli Tooth and Claw. Natomiast ja zostawiam Was jeszcze na koniec z moją ulubioną sceną z New Earth. Do usłyszenia następnym razem.
Pass on. Did you kill them? All of them?
No. That's your way of doing things. I'm the doctor and I cured them. Oh, that's right. Hey, there we go, sweetheart. Hey? You got it. Come on, that's it. That's it. It's a new subspecies, Cassandra. A brand new form of life. New humans. Look at them. Look! Grown by cats, kept in the dark, fed by tubes, but completely, completely alive. You can't deny them because you helped create them. The human race just keeps on going, keeps on changing. Life will out! Ha!